No ładne. Bocian będzie nam rybę zjadał.
Mhm.
Siemano, z córą przyjechaliśmy dzisiaj, będziemy na banany łowić.
Tak.
Nie no, chcemy porzucać spinningiem chwilę, zobaczymy spod mostu. Rafał tu rzucał, teraz ja przylazłem. Nie, Rafał, pewnie oglądasz. O, tylko jest... O, wysoki stan wody, wejdę w te bagno? Ciekawe, czy coś pod mostkiem będzie pływać dzisiaj. O, jest dobrze. <laughs> To co? Polujemy na małe okonki. A może jakieś większe? Jest. Jest rybka. Jest rybka, ale się szarpie. Wow. Widziałaś, córka?
No.
Pierwszy ładniejszy okon. Stalewiak, kurde, złapał rybę.
Nawet nie taki mały.
Uuu, zobaczcie. Na takiego wariata. No ładny okonek. Podoba mnie się to. Wracaj do wody, przyjacielu. Jest.
Kolejny?
Następny siedzi.
A może ten sam?
Okonek pewnie. Nie, ten sam ci się nie zaczepi.
A nie, no mniejszy.
Mniejszy trochę. Jest drugi. Ładne okonki.
Ale jak one się zaczepiają o ten żelek?
No jak się uczepiałem, ja ci pokażę.